Drodzy Państwo, za chwilę będzie tutaj pani prezydent Dulkiewicz w środku w IKM-ie i będzie mówić o tym, w jaki sposób w Gdańsku władze tegoż miasta chcą chronić dziedzictwo Güntera Grassa. Drodzy Państwo, chcieliśmy wcześniej przed konferencją pani prezydent Dulkiewicz powiedzieć, jakie jest nasze stanowisko w tej sprawie i jakie wydaje nam się powinno być oczywiste stanowisko nie tylko władz Gdańska, ale każdemu, komu Gdańsk leży na sercu i każdemu, kto czuje się po prostu Polakiem. Drodzy Państwo, Günter Grass to jest noblista, wszystko to wiemy. Wiemy, że jest człowiekiem, który napisał wiele książek, również o Gdańsku, urodził się w Gdańsku, tutaj mieszkał. No ale drodzy Państwo, prawda jest też taka, i to jest ta ciemna strona jego życiorysu, że był po prostu ochotnikiem do Waffen-SS. No to jest po prostu fakt historyczny. Faktem historycznym jest też to, że ten czarny rozdział jego życia ukrywał prawie że do samego końca. Kiedy w latach 90. otrzymał honorowe obywatelstwo miasta Gdańska, ten fakt ukrywał. Kiedy otrzymywał Nagrodę Nobla, ten fakt ukrywał. Drodzy Państwo, gdyby tego faktu wtedy nie ukrywał, zapewniam Was, jestem co do tego przekonany, że ani honorowym obywatelem miasta Gdańska, ani Nobla w tamtym czasie po prostu by nie otrzymał. I zastanówmy się, czy to jest normalne, że w Gdańsku, które tyle przeżył w czasie II wojny światowej, przecież tutaj niedaleko Piaśnica, tutaj Poczta Polska, Gedania, Grass był z Wrzeszcza, drodzy Państwo, on doskonale wiedział, co się stało z gedanistami. To byli jego pewnie koledzy nawet z podwórka. Jak to jest możliwe, że człowiek, który zaciągnął się do armii w 1944 roku, kiedy te wszystkie zbrodnie, no nie jesteśmy dziećmi, już były znane, a na pewno były tutaj znane na Pomorzu, który tyle wycierpiał, który przeszedł po prostu ludobójstwo na Polakach. A w samym Gdańsku przeszedł ludobójstwo ze strony swoich, no po prostu niemieckich sąsiadów. Wyjaśnijcie mi, jak prezydent miasta Gdańska wobec tych faktów historycznych, wobec jego dorobku artystycznego, ale on tutaj nie ma takiego znaczenia. Znaczenie ma to, jakim był człowiekiem, jakie miał podejście do historycznej prawdy, no i jakie miał podejście do tego, co się działo w czasie II wojny światowej. A był żołnierzem Wschodniego Frontu, co też warto zaznaczyć. Bardzo możliwe, że mordował Polaków, że przechodził razem z tą watachą niemiecką i rozstrzeliwał naszych ludzi. Tacy ludzie mają być w Polsce, w Gdańsku honorowani. No nie, my właśnie uważamy, że nie powinno się chronić dziedzictwa Güntera Grassa w takim sensie, żeby w Gdańsku, w polskim mieście, honorowano go w jakiś sposób. Ja czytałem Blaszany Bębenek i każdemu, komu literatura piękna, Każdego, kogo to interesuje, co tam jest zawarte, czy to był wielki pisarz, czy nie, zachęcam, niech otworzy sobie tą książkę, niech przeczyta. Ale drodzy Państwo, to nie znaczy, że ktoś mieszkał w Gdańsku, ktoś pisał o Gdańsku książki, ale miał takie rysy, rysy? To chyba mało powiedziane rysy, drodzy Państwo, że miał takie po prostu ciemne karty swojej historii, żeby takim ludziom stawiać pomniki, żeby takim ludziom dawać nazwę rond, jak to mamy w Gdańsku. No nie, temu mówimy twarde nie. Temu mówimy nie i mówimy, że po prostu w Gdańsku, przepraszam bardzo, ale po prostu nazistów honorować nie wypada. Pani prezydent Dulkiewicz, proszę się w garść i w końcu zrozumieć, że pewne czasy się skończyły. I przypominam Państwu jeszcze jedno ku refleksji. Kiedyś prezydent Adamowicz, już nie pamiętam, czy towarzyszyła mu prezydent Dulkiewicz, wtedy jego asystentka, czy jego zastępca, chodzili na cmentarz czerwonoarmistów jako wyzwolicieli wtedy, jak ich nazywali, tutaj w Gdańsku. Dzięki Bogu po tej pełnoskalowej napaści Rosji na Ukrainę ten ohydny proceder się skończył. To może skończmy z tym ohydnym procederem czczenia w Gdańsku nazistów i ludzi, którzy po prostu mordowali Polaków.
Szanowni Państwo, dyskusja o Günterze Grassie pojawia się nieprzypadkowo, bo na najbliższej sesji Rady Miasta Gdańska ma być właśnie procedowana uchwała dotycząca połączenia Gdańskiej Galerii Miejskiej imienia Güntera Grassa z Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia. Natomiast kwestie związkowe, kwestie pracownicze w gruncie rzeczy przechodzą na dalszy plan, także ze względu na artystów, którzy pojawiali się na komisjach Rady Miasta Gdańska, którzy skupiali się bardziej na tym, żeby imię Güntera Grassa było dalej na tej instytucji, czyli na Gdańskim Centrum Sztuki Współczesnej, które ma zostać utworzone. Dla mnie to jest niezrozumiałe, tym bardziej, gdy raptem 300 metrów stąd mamy pomnik nikogo innego jak Brunona Zwary, czyli też innego wielkiego gdańskiego pisarza, który żył właśnie w czasach tak jak Günter Grass, poruszał wiele spraw także w sposób odwrotny niż Günter Grass, wskazywał na tą fatalną sytuację Polaków w wolnym mieście Gdańsku, ale to, co dzisiaj tak naprawdę jest dla mnie najistotniejsze, kiedy przed ponad 2 laty otwierano ten pomnik, odsłaniano, wówczas nie było nikogo z władz miasta Gdańska. Były dziesiątki osób, mieszkańców Biskupiej Górki. Dzisiaj za to władze miasta Gdańska cały czas dbają o to, żeby dziedzictwo Güntera Grassa było utrzymane. A może zastanówmy się, w jaki sposób Brunona Zwarę, człowieka, który wskazywał właśnie na te fatalne traktowanie Polaków w wolnym mieście Gdańsku, w jaki sposób uhonorować i uhonorować go na przykład imieniem Gdańskiego Centrum Sztuki Współczesnej.
Czy mają Państwo jakieś pytanie? To dziękuję.
Chcielibyście panowie usunąć pomniki Güntera Grassa, usunąć jego imię i nazwisko z nazwy instytucji, która publikuje informacje o nim? Bo nie za bardzo rozumiem teraz, jakie jest wasze stanowisko w tej sprawie, czego chcecie.
Znaczy nas bardzo interesuje, i to jest też taka podpowiedź pani prezydent, co powinna powiedzieć za 20 minut na swojej konferencji tutaj w AKM-ie. No, pani prezydent poinformowała dziennikarzy, a dziennikarze nam dali znać o tym, że będzie, cytuję, konferencja dotyczyła tego, w jaki sposób władze Gdańska chcą chronić dziedzictwo Güntera Grassa w Gdańsku. No ja wiem, że chronią w ten sposób, że nadają imieniem Güntera Grassa różne miejsca publiczne w Gdańsku. Jest rondo, jest pomnik, była galeria miejska. Mam nadzieję, że już niedługo nie będzie nosiła imienia Güntera Grassa. I rozumiem, że pani prezydent w odpowiedzi na to organizuje tę konferencję. I tak, uważam, że miejsce dla człowieka, który był w Waffen-SS, Waffen-SS, drodzy Państwo, to nie był zwykły Wehrmacht, Waffen-SS, nie powinno być pomników takich ludzi w Gdańsku. Nikt nie mówi o tym, żeby palić blaszanym bębenkiem w piecu, szanowni Państwo.
Można jeszcze?
Chcecie, to czytajcie. Ja czytałem Blaszany bębenek, nie widzę w tym kompletnie niczego zdrożnego. Ciekawa literatura, chociaż akurat Polaków nie przedstawia tam w zbyt dobrym świetle, tak na marginesie. Ale dlaczego my w polskim Gdańsku mamy z taką lubością przestrzeń publiczną oddawać żołnierzom Waffen-SS? No to mi się, przepraszam, ale nie, po prostu tego nie rozumiem.
Można pytanie, czy widzicie panowie jakiś związek być może pomiędzy upamiętnieniem Güntera Grassa a naszymi chłopcami?
No oczywiście, że widzę, dlatego że władze Gdańska chowają w głowę w piasek zawsze wtedy, kiedy pojawia się jakaś taka właśnie negatywna strona Niemców, którzy tutaj niegdyś żyli, a którzy odegrali bardzo złą rolę w historii Gdańska i Polski. Wtedy wolą zapominać o tych fragmentach ich życiorysów i pokazywać tylko to tak zwane pojednanie, ale pojednanie, które polega na tym, że sami siebie nie szanujemy, to nie jest żadne pojednanie, nie mówiąc już o tym, że tak jak mówiłem, Günter Grass zbudował swój dorobek, również intelektualny, po prostu na kłamstwie, bo nigdy przed tym, jak stał się tym wielkim noblistą, nie wyspowiadał się ze swoich czynów. A nigdy tego Nobla by... Pamiętacie Państwo lata 90. na 2000? Wtedy jeszcze naprawdę dużo bardziej było żywe to, co się wydarzyło w czasie II wojny światowej. Dużo więcej było potomków, ofiar tamtych czasów. I wtedy to była dużo jeszcze bardziej wrażliwa nuta niż teraz. Gdyby wtedy Günter Grass powiedział, że jako 17-latek, tak, młody człowiek, ale zaciągnął się na ochotnika do zbrodniczej formacji Waffen-SS, Wiedząc przecież doskonale, co spotkało Polaków, jego sąsiadów, jego kolegów z podwórka w Gdańsku, no to przecież nigdy by tych wielkich nagród nie otrzymał. Nie bądźmy dziećmi, szanowni państwo. Konformista, obrzydliwy konformista.
To jak ma wyglądać, przepraszam, to pojednanie? Pytam w kontekście obecnej sytuacji politycznej, kiedy Niemcy są naszymi sojusznikami, a realnym zagrożeniem Rosja. Zastanawiam się nad tą intensyfikacją tych takich antyniemieckich akcentów, zrozumiałych z pewnych względów, ale dlaczego one się teraz pojawiają?
To nie jest antyniemiecki akcent, panie redaktorze. Gdyby ktokolwiek chciał tutaj stawiać pomnik w Gdańsku innym zbrodniarzom, przez których Polacy niezwykle mocno wycierpieli, to też bym się temu sprzeciwiał, obojętnie czy byliby obywatelstwa rosyjskiego, czeskiego, białoruskiego, czy jakiegokolwiek, czy nawet polskiego. No nie wyobrażam sobie, pewnie jest grono sympatyków, szanowny panie redaktorze, jeszcze w Polsce generała Jaruzelskiego, ale dzięki Bogu nikomu nie przychodzi do głowy stawianie pomników generałowi Jaruzelskiemu. Dopiero co przechodziliśmy rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. No po prostu pewnych rzeczy nie wypada, jeżeli mamy szacunek sami do siebie. Czytajcie książki Güntera Grassa, ale nie stawiajmy mu w Gdańsku pomników, nie róbmy z niego gdańskiego bohatera, bo bohaterzy nie mordują swoich sąsiadów. Nie mówię, że Günter Grass mordował swoich sąsiadów w Gdańsku, ale wstępując do Waffen-SS, no, nie wiedział, co spotkało jego sąsiadów w Gdańsku? Dziękuję bardzo.